Cześć, dziś przepyszna, bardzo prosta w przygotowaniu szarlotka, mięciutka, delikatna, nie za słodka. W misie miksera umieść pięćset gramów przesianej mąki, najlepiej typu pięćset pięćset pięćdziesiąt, dodaj dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia i szczyptę soli. Całość z grubsza wymieszaj, następnie dodaj dwieście gramów zimnego, pokrojonego na drobne kawałki masła. Całość wymieszaj mieszadłem typu K, na niskich obrotach, u mnie to jest jedynka, dwójka, do chwili, gdy masło połączy się z mąką i nabierze konsystencji mokrego piasku. W międzyczasie pięć żółtek, u mnie są to żółtka z jajek w rozmiarze L, białka zachowaj na później, i jedna trzecia szklanki cukru. Ubij krótko, około jednej do dwóch minut i dodaj do mąki z masłem. Całość ponownie wymieszaj do chwili, aż wszystko się połączy i powstanie taka jednolita, wyraźna kruszonka. To ciasto możesz spokojnie przygotować też bez miksera. W tym celu mąkę, proszek, sól wymieszaj razem na stolnicy albo w dużej misce. Następnie dodaj zimne, drobno pokrojone masło i całość najpierw posiekaj ostrym nożem, a następnie jeszcze dodatkowo rozprowadź krótko palcami. Na koniec dodaj żółtka ubite z cukrem i całość wymieszaj najpierw łyżką, później znów palcami. Ciasto powinno przypominać w konsystencji kruszonkę. Kruszonka przygotowana tym sposobem będzie miała na pewno dużo grubszą strukturę niż ta piaskowa kruszonka z miksera, a dzieje się tak dlatego, ponieważ część masła rozpuści się od ciepła dłoni, przez co reszcie składników łatwiej będzie się skleić razem. Gdy kruszonka jest gotowa, odrobinę więcej niż połowę przełóż do blachy. U mnie jest to na początku blacha nieco mniejsza, ale generalnie powinna to być blacha dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć centymetrów. Ja po upieczeniu tej kruszonki przełożyłam ją do większej blachy z racji tego, że po prostu obawiałam się, że reszta składników się mi nie zmieści. Dlatego też blacha koniecznie dwadzieścia cztery na trzydzieści pięć centymetrów. I oczywiście cała blacha wyłożona papierem do pieczenia. Gdy kruszonka będzie już wyłożona i równo rozprowadzona, blachę wstaw do piekarnika nagrzanego wcześniej do stu osiemdziesięciu stopni bez termoobiegu lub stu sześćdziesięciu pięciu z termoobiegiem i piecz na drugim poziomie od dołu przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut lub do momentu, kiedy całość nabierze złotego koloru. Po upieczeniu spód wyjmij z piekarnika i od razu możesz układać na nim gorące jabłka i przygotowaną pianę. Spodu nie trzeba studzić. Tego spodu tak naprawdę nie musisz podpiekać, ale trzeba się liczyć z tym, że jeśli pieczesz całość od razu, to spód będzie bardziej zwarty i wilgotny niż w przypadku spodu wcześniej podpieczonego, co nie znaczy, że nie będzie upieczony. W dużym garnku lub na patelni rozpuść dwie łyżki masła. Dodaj półtora kilograma kwaśnych jabłek ważonych przed obraniem. Jabłka pokroiłam w kostkę mniej więcej centymetr na centymetr. jedna czwarta szklanki cukru, sok z połowy cytryny i jedna łyżeczka cynamonu. Cukru do jabłek możesz dodać więcej, możesz dodać mniej, możesz nie dodawać wcale. Wszystko zależy od tego, jak bardzo słodkie ciasta lubisz, no i od tego, jak kwaśne są Twoje jabłka. Całość duś do momentu, kiedy jabłka będą wyraźnie miękkie. I jeszcze pianka, pięć białek tych, które pozostały po zużytych wcześniej żółtkach, ubij w czystym naczyniu i czystymi łopatkami miksera na sztywno, czyli do momentu, aż mikser zacznie zostawiać wyraźne ślady w pianie. Następnie po łyżce dodawaj pół szklanki cukru, cały czas kontynuując ubijanie. Na koniec dosyp jeszcze cukier waniliowy lub wanilinowy i kontynuuj ubijanie przez pięć minut, tak aby piana była dobrze ubita, a cały cukier dokładnie rozpuszczony w pianie. Gdy tak się stanie, na chwilę mikser odstaw na bok i dodaj osiemset gramów jogurtu naturalnego. Jogurt powinien być w temperaturze pokojowej, co oznacza, że trzeba go wyjąć z lodówki przynajmniej godzinę przed pieczeniem. I jeszcze trzy łyżki, czyli sześćdziesiąt gramów mąki ziemniaczanej. Całość wymieszaj na początku łyżką, tak aby składniki z grubsza się połączyły, a gdy już się połączą, ubij je jeszcze dla pewności krótko mikserem, tak około jednej minuty, aby wszystko, szczególnie mąka, dokładnie wymieszały się z pianą. Następnie na podpieczony spód, który przypominam może pozostać wciąż gorący, wyłóż ciepłe jabłka. Na jabłka przełóż całą jogurtową piankę i na koniec wierzch posyp drugą częścią przygotowanej wcześniej kruszonki. Ciasto od razu wstaw do nagrzanego piekarnika, sto osiemdziesiąt stopni bez termoobiegu, sto sześćdziesiąt pięć stopni z termoobiegiem i piecz przez mniej więcej czterdzieści pięć minut. Gdyby po dwudziestu do trzydziestu minutach pieczenia piana zaczęła się bardzo mocno podnosić, uchyl króciutko pie-, drzwi piekarnika, tak trzy cztery sekundy maksymalnie. Następnie obniż temperaturę piekarnika o pięć do dziesięciu stopni i kontynuuj pieczenie do chwili, aż wierzch nabierze ładnego złotego koloru. Po upieczeniu wyłącz piekarnik, uchyl drzwi na jeden do dwóch centymetrów i zostaw ciasto w środku na około trzydzieści minut, aby nieco przestygło i piana spokojnie sobie opadła tyle, ile ma opaść. Następnie możesz je wyjąć na blat i całkowicie wystudzić. Wierzch można posypać dodatkowo cukrem pudrem. W moim odczuciu przy tej ilości cukru nie jest ono jakieś bardzo słodkie. A wszystkie najlepsze przepisy z tego kanału znajdziesz w moich książkach w wersji pięknie wydrukowanej z dużą ilością zdjęć. Teraz pakiety książek mamy w promocyjnych cenach. Sklep kropka orchideli kropka com. Zapraszam.